Siema widzowie, dawno nie robiliśmy krówki. No, więc co robimy? Krówkę. Dawno jej nie robiłem. Chociaż pamiętam jedną, że nie można się od niej oddalać. Ale to będzie ciężkie. Bo się od niej nie oddalać dla mnie. Dobra. Zamiast tego to muchomorfo. A zamiast ostatniego to by się przydało mi błogosławienie. No, dobra. Tak możemy lecieć. Bo ja tu musiałem omijać. Patrzcie, widzicie? To były dwa walnięcia. Dobra, dobra, nie, nie podchodź. Mówiłem, nie podchodźcie. Nie słuchajcie się mnie. Dlatego ten impuls tutaj jest potężny. Czekajcie, ja na tym miałem leczenie jakieś? Nie, aha. Bo zraniony moba otrzymuje większe obrażenia. A czyli teraz ty dostajesz większe obrażeń, pyk. Bez kapitanów rajdu. To samo w sobie jest ciężkie już, a z kapitanami rajdu będzie już ultra. Dobra, nie, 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 już mnie denerwujecie. Lecimy! Lecimy, dur. Widzicie, właśnie, bo ja bym normalnie walił, to bym po jedną osobę. Dobra. Gdzie to mam iść? Gdzie to muszę iść? Pyk i pyk. Jestem najlepszy ziomek, mamy się od lat. Jak ze Stasiem kilometr. Nie wiem, jak to śpiewa, ja mówię mekelometr, bo nic nie wiem. Nie znam tego. Do końca nie wiem, co to za piosenka. 1, 2, 3, 4. A, okej, dobra.
Puu. 26 tysięcy. Muszę dusz. Dusz. Dus. Nie wiem, jak to było? Kusza dusz. Bo seplenie już nagle. Zacząłem seplenić. To mało chyba tak zadaje. A patrzcie, 4 tysiące. Biorę to, patrzcie. Biorę to, walę tak, wszystko zdedło. No. Dowódca najazdu, ale ja nie chcę bić dowódców. Nie tym się zajmuję. To nie taka moja robota. Po, jak mu zeszło? Widzieliście, jak mu to zeszło? Pa! Naura. Szybko wal, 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 wal. Ale on łatwy. Może sobie utrudnię, odejdę. Tak se utrudniłem, że go jakoś na hita wziąłem. Jeszcze unikat mi wypadł, ale nie tego, co chciałbym. Laska słońca, nie! Laska, no weź! Nie mogłeś mi dać... Ej, nie, to jest mocne chyba. Nie. Bo patrzcie, ma na przykład grzmot, ma na przykład wirowanie i ma na przykład eksplozję. Gdyby to miało pojedynczy atak, a nie potrójny, to by było potęgą. A gdyby mój nóż śmiałej burzy miał wirowanie, byłby potężny też. Nie wiem, czy on nie... Ej, grawitacja, wirowanie... Na pewno grawitacja, wirowanie. Co ja tu jeszcze mam na tym... O.
Grawitacja, wirowanie i orzeźwienie. Ale nie wiem, czy bym nie wolał czegoś pod leczenie. No, gdybym nie miał tej zbrojki, to tak, to bym wolał coś pod leczenie. Miksturową barierę ma! Je, ponura zbroja. Nie. O. No to, gdyby to była ta Withera, to tak. Dobra. Ale długo ma serię to. Wiem. Dobra. Jak ja tym wałem boza, to zaraz on dead. Dobra. Kurczę od ręki. Dynamo. Zaangażowanie i krytyk. Patrzcie, tu i tu. 19 tysięcy. Ale gdy tak normalnie bije, to trochę słabo. Ale gdyby to miało wirowanie? Czekajcie, bo tutaj sprawdzam sobie, jakie itemki. Nie, to za szybko schodzi. Ło, temu psowi HP. Wystarczy, że ja uderzyłem taki pyk. Taki pyk, taki pyk. Może coś jeszcze mam do ulepszenia? Dobra, to nic. To pa!